Siemka, to eMKa, witam was na kolejnym odcinku z serii od zera do Albiończyka. No, jakby nie było. Mianowicie dzisiaj po raz kolejny wracamy do tematu zbieractwa, ale tym razem nie będą to misty. Ostatnio bardzo dużo wypowiadałem się na temat tego, że uważam, że żółte misty to jest najlepszy możliwy start dla zbieracza na bezpiecznie. Na bezpiecznie, właśnie, ale nie najlepszy start w ogóle. Bo jest jeszcze lepszy sposób, znacznie lepszy, ale wymaga od nas już chodzenia na czarne strefy, ale nie jako czarne mapy, tylko ścieżki awalońskie. Mianowicie składamy sobie jakiś set prosty, bierzemy sobie narzędzia, nie wiem, czwórkowe, piątkowe, jakie tam mamy. No czwórkowe wypadałoby najniżej. Do tej czwórki jednak, żebyście sobie dobili na tych bezpiecznych strefach i z czwórkowymi chociażby narzędziami już możecie wyruszyć właśnie do ścieżek Avalonu, dlatego że tam będziemy zbierać głównie surowce czwórkowe i piątkowe, a piątkowy surowiec 5.0, czyli nieenchantowany, możecie zbierać czwórkowym narzędziem. Skleciłem sobie secik, taki typowo single target, czyli przeciwko jednemu celowi, bo będziemy zabijać mobki, które mają w sobie surowce. Mobki, które mają kilka tysięcy życia. Nie wiem, 4, 5, 6 tysięcy życia. Także wypada, żebyśmy je w ogóle pokonali. Więc takim typowym single targetem, bardzo single targetem jest łuk. Zwykły łuk. Także słuchajcie, no chcąc, nie chcąc, że akurat mam łuk na bardzo wysokie, no to wziąłem go. Ale może być chociażby, nie wiem, boltcastery, czyli miotacze bełtów, czy jednoręczna kusza, czy może być jakiś healer, bo healerem też przeżywajki i tak dalej. Więc spoko. Tutaj akurat taki secik sobie zbudowałem, buty na leczenie po prostu, do tego klata na leczenie i czapka na trucie, czyli kapuza maga, kurtka najemnika i jakiekolwiek ciężkie buty na leczenie, łuk i spokojnie byłem w stanie zabijać wszystkie te elitki surowcowe. I teraz tak, gdzie je znaleźć? A no dobra, jeszcze powiem, że potki na trucie, żeby z cięższymi sobie jakoś poradzić i pasztet, no bo idziemy zbierać.
Pasztet daje nam 15% więcej zbieractwa i 30% więcej udźwigu. Także wyjeżdżamy z miasta, chociażby z Lymhurstu, i na czwórkowej mapie niebieskiej, pierwszej przy mieście bądź dalej, w zależności od godziny, czy jest to godzina, w której dużo graczy jest, czy jednak już jest to taka godzina, w której tych graczy jest mało. Chociażby na przykład, nie wiem, 8, 9 rano, no to spokojnie możemy przy całym mieście, ale jak na przykład będzie to 18, 20 wieczorem, no to już gorzej, to wtedy warto odjechać jedną mapę dalej. Szukamy w miście, przepraszam, nie w miście, ciągle misty mi w głowie. Szukamy w tych ścieżkach Avalonu spotów surowcowych. I na takich spotach surowcowych, na właśnie tych niskotierowych mapach, bo mamy największą szansę na nie wychodząc właśnie z niebieskich map, szukamy po prostu elitek czwórkowych bądź piątkowych i takie zabijamy i zbieramy. Czwórkowe mają w sobie 300 coś surowca, a piątkowe mają ponad 100. I teraz, dlaczego to nam się tak opłaca? Dlatego, że po pierwsze, my nie musimy jeździć, tylko stoimy w miejscu i cały czas łupiemy. Bez przerwy nasz ludzik pracuje, dzięki czemu ten czas jest bardzo efektywny. Nie jeździmy od drzewka do drzewka, czy od kamienia do kamienia, tylko cały czas w jednym miejscu łupiemy. I do tego jeszcze te surowce mniej więcej 2 razy szybciej się zbierają niż ze zwykłych. Czyli z mobków surowcowych mamy 2 razy szybszą zbiórkę niż jakbyśmy zbierali chociażby zwykłe drzewo. Więc nie dość, że nie musimy jeździć pomiędzy tymi drzewami chociażby, bo tutaj muszę mieć jakiś przykład surowca, powiedzmy, że to drzewo, tylko cały czas kopię w jednym miejscu i to jeszcze 2 razy szybciej. Więc efektywność naszego zbieractwa jest przynajmniej kilkukrotnie wyższa niż jakbyśmy zbierali sobie na mapie. Do tego w stosunku do żółtych map, chociażby żółtych mistów, mamy tutaj dodatkowo jeszcze potęgę. Tej potęgi nie ma jakoś super dużo, tak samo łaski, ale jest. Zawsze troszkę do przodu tej potęgi i też jest taki pasek, no, dla gildii, właśnie ze zbieractwa. I dzięki temu punkty sezonowe nabijamy też dla gildii. Spoko sprawa. Do tego oczywiście, jeśli już zbieramy te piątkowe surowce, to możemy sobie dzienniki brać. Ja ich nie wziąłem, ale przy takich ilościach to tam wam się parę dzienników zapełni, to parę tysięcy więcej będzie, więc też możecie sobie takie dzienniki wziąć.
Powiem wam, że jak jeździłem ostatnio właśnie w godzinach takich, gdzie dużo graczy jest, to miałem bardzo duże problemy, żeby w ogóle cokolwiek znaleźć. A jak jeździłem w godzinach właśnie takich 8, 9 rano, to było tego od zatrzęsienia. No, na każdym spocie jedna, dwie, trzy elitki i cały czas łupanie, cały czas zbieranie. I sobie bardzo szybko podciągnąłem z piątkowych na szóstkowe narzędzia. Także super sprawa. Także na początkowe zbieractwo to polecam gorąco właśnie, jeśli ktoś już ma na tyle jaj, żeby wyjechać na czarne strefy, nie trzeba się jakoś super ubierać, byle tą elitkę utłuc i już jest git. Oczywiście na tych czwórkowych bardzo mało zarobicie, na piątkowych no już coś tam może wpaść. Jak będą enchantowane piątkowe, o, to już fajnie. Nie wiem, czy są te jeszcze super elitki, bo żadnej nie spotkałem. Takie z mieczykami w żółtej obramówce. Ale spotkałem na przykład elitkę marmuru 8.1, czyli enchantowane są w ogóle, więc spoko. I no akurat ja mam ósemkowy młotek wbity, więc mogłem sobie taką zebrać i kilkaset tysięcy wpadło dodatkowo. I tutaj od razu trik ze zbieractwem takich elitek. Jeśli nie jesteście w stanie pokonać takiej elitki na jedno combo, to wsiadacie na mounta i jeździcie dookoła. I jeździcie, jeździcie, aż się wam życie zregeneruje, a elitce nie, bo jej się nie regeneruje, dopóki walki nie zerwiecie. I możecie drugi raz do niej zsiąść i znowu ją lać na kolejnym combo i w ten sposób ją po prostu pokonać na kilka razy. Dlatego czasami warto woła wziąć, ale na przykład na chyba te elitki, chociaż nie wiem, jak teraz to wygląda, bo tam żadnych mi takich nie rzucała. Kiedyś były takie elitki, które rzucały bezpośrednio na nas takie skille, chociaż kamień też tak rzucał, teraz tego nie robił i wtedy nie można było wykorzystać tego mounta, a teraz chyba już tego nie ma, więc żadną elitką nie miałem problemu, żeby ubić. No właśnie, może być też sytuacja, że są dwie naraz, więc dwóch naraz może nie dacie rady utłuc, że jedną ubijecie i padniecie, tak jak ja to zrobiłem. Ale ogólnie to zabicie jednej elitki, takiej mniejszej, bo tych większych dalej, no nie wiem, czy są, czy je usunęli, bo żadnej nie widziałem, to nie jest żadnym problemem. Naprawdę, uwierzcie, nie jest żadnym problemem, jeśli macie odpowiedni set. Także jeśli ktoś ma na tyle jajka, żeby się ubrać za te, nie wiem, 100 tysięcy i pojechać sobie na te ścieżki awalońskie właśnie z niebieskich map wyjeżdżając i znaleźć sobie parę elitek utłuc, to zbieractwo dociągnięte do szóstki to naprawdę żaden problem. Naprawdę szybko to idzie. Można spokojnie nawet w jeden dzień sobie ze dwa narzędzia zrobić. Naprawdę, do szóstki. Oczywiście jeśli macie punkty nauki. Z punktami nauki 20% wbijacie i pyk na następny poziom.
Dobra, to chyba by było na tyle dzisiaj, także odcinek raczej inspirowany mocno komentarzami ze strony, no waszej strony, gdzie dużo osób mi pisało właśnie, żebym o tym nagrał, żebym to pokazał, więc jest, pokazuję. Naprawdę dużo dzisiaj pozbierałem, więc jestem zadowolony. Jeśli nazbieracie plecaczek, to możecie się cofnąć szybką podróżą, ale jest ona dość droga, więc jeśli zbieracie tylko czwórkowe i piątkowe surowce, to często będzie się to wiązać, że praktycznie cały zarobek pójdzie na to, żeby się po prostu cofnąć do miasta. Chyba że wyjedziecie gdzieś na czarną bądź niebieską strefę, czy jakąkolwiek inną z tych ścieżek, bo w tych ścieżkach po prostu jest najdroższy ten powrót. Gdziekolwiek z tych ścieżek wyjedziecie na zewnątrz, to już będzie znacznie tańszy. Także też polecam. Dobra, dzięki, że wpadliście, trzymajcie się i powodzenia Wam życzę w levelowaniu zbieractwa. Oczywiście wrócimy jeszcze z wyższymi poziomami, bo teraz wbiję szóstki i będziemy na mistach testować, jak dużo jestem w stanie zarobić na szóstkowych narzędziach w mgłach, po prostu. Także też będzie pewnie jakiś secik dla Was, jak na to zbieractwo się ubierać, żeby być bezpiecznym. A ja lecę, dzięki, że wpadliście, trzymajcie się. Do zobaczenia na kolejnym odcinku bądź live na Twitchu. Link poniżej.